Siemano, dzisiaj będziemy czytać opinię naszej szkoły. Dobra, leci pierwsza. Ja bardzo żałuję, że przeniosłem dziecko do tej szkoły. Sama dyrekcja to przemili ludzie i świetni nauczyciele. Pani od biologii, geografii, chemii, historii, pan od fizyki, idealni nauczyciele. Natomiast pani Aurelie od polskiego bądź Grażyna od WOS mogę zepsuć reputację całej szkole. Na przykład pani Drej nikt łącznie z dyrekcją nie ma wpływu. Robi co chce, zabija w dzieciach wszystko co najlepsze. Chyba nie znajdą się dzieci ani rodzice, którzy nie mają z nią problemów. Pani jest arogancka, do dzieci odzywa się lekceważąco, często twierdzą, że są głupi, nic nie umieją. Cytując, potrafi powiedzieć na lekcji, że z poziomem wiedzy klasy to znalazłaby sznur i pierwsze lepsze drzewo. Ogólnie na każdym zebraniu są do niej kolejki, rodzice po spotkaniu potrafią wyjść z płaczem. Pani pastwi się nad wszystkimi, a najlepsze jest to, że inni młodzi, fajni nauczyciele również mają z nią problemy. Pani od WOS to osobna historia. Kobieta niemiła i nieprzyjemna i chyba za karę pracująca z dziećmi. Największym minusem tej szkoły jest ilość sprawdzianów, kartkówek, klasówek itp. Patrząc na librusy znajomych, to często przez miesiąc nie mają tyle, ile nasze dzieci przez tydzień. Dzieciaki uczą się całymi dniami i weekendami, bo nikogo nie obchodzi, że dzieci nie dają rady. Ogólnie odradzam szkołę mimo niektórych świetnych pedagogów. No i ja się z tym zgadzam.
Dobra. No, spoko nawet jest. Wiedzy o społeczeństwie jeszcze nie mamy. Teraz czytać będę ja. Kolejne. Ogólnie szkoła spoko. Dyrektor zmienił się w tym roku, więc są plusy i minusy.
Ciszej trochę.
Niektórzy nauczyciele są naprawdę fajni. Na przykład pan Rysio od matematyki i fizyki, którego żarty, zachowanie, komentarze itp. naprawdę śmieszą. W dodatku fajnie prowadzi lekcje. Naprawdę jeden z najlepszych nauczycieli. Tylko uwaga, pyta co tydzień dwa, zawsze trzy osoby. Nauczyciele są również i beznadziejni, tacy jak pani od niemieckiego Ania. Pani od matmy Ewa, co siedzi i przegląda
Zalando.
zalane jest napisane. Na lekcji, wyświetlając jedno zadanie do zrobienia dla klas, bo nie chce jej się przerabiać materiału w ósmej klasie. Faworyzuje uczniów strasznie, więc jak nie jesteś orłem z matmy, to nie masz co próbować podbijać. Najgorsza nauczycielka do matematyki egzaminu uczyła się z yty i kroków i korków, Boże.
Korków.
I to mi pomogło. Pani Ewa nie powinna w ogóle uczyć. Pani od geografii uczy z pasją. Jest trochę surowa, ale ogólnie miła osoba. Historia zależy Na oto traficie pani Ania, beznadziejna nauczycielka, natomiast pan Krzysztof, dyrektor, jest naprawdę fajny i można z nim pożartować na wiele tematów, zwłaszcza na temat teściowej. Dobra, ty resztę czytaj.
Dobra, bo ci się nie chce.
Nie chce mi się, no.
Nauczycieli od polskiego jest trzech. Najlepsza jest pani Katarzyna, to przemiła osoba. Pani Aurelia jest wymagająca bardzo i będzie wam z nią ciężko, ale ogólnie przyjazna pani. Pani Beata umie uczyć, ale surowa jest. Nauczycielki od angielskiego są zupełnie różne. Jedyna pani, która może cię czegoś nauczyć, to pani Katarzyna. Reszta średnio. Jeśli chcesz iść na rozszerzony WOS, pani Elżbieta zniszczy w tobie tę pasję, natomiast pani Paulina jest dobra nauczycielka od tego przedmiotu. Pani od biologii i chemii to jedyna z najlepszych i najmilszych nauczycielek i nie ma co zarzucić. Nauczyciele WF też są różni. Jedni mają na ciebie wywalone, drudzy wycisną z ciebie ósme poty, zależy na kogo trafisz. Pan od muzyki to jest hit, odklejony człowiek, mówiący tylko o narkotykach, protestach, że Polska okropny i że bez nut nie udaje nam się w życiu. Pani od informatyki, wicedyrektorka to kochana pani i na pewno ją pokochacie. Natomiast pan od informatyki, powodzenia w zdaniu roku u niego nawet w ósmej klasie. Jestem absolwentka tej szkoły i w tym roku kończę ósmą klasę. Moim zdaniem przygotowania do egzaminu nie są najlepsze. Wiedzę głównie musisz zdobywać sam, szczerze mówiąc, osoby, które mają większe plany na życie niż zawodówka lub liceum na pierwszym lepszym profilu odradzam to szkole. Ze względu na nauczycieli, jak i wygląd szkoły, szkoła budowana na 300 uczniów, jest w niej na ten moment ponad 700. <clears throat> Tłok na korytarzach i w klasach, portierzy stojący przy wejściu do szkoły, wspaniale osoby i super się z nimi gada, jak się znajdzie temat. Pani pielęgniarka cudo, będę na pewno do niej przychodzić jeszcze po zakończeniu szkoły. Wszyscy ją kochają i uwielbiają całym sercem. Kochamy cię, pani Kasiu. No i chyba będziemy kończyć na dzisiaj, widzowie. Także może będzie part 2, jak wam się spodoba. Także żegnamy z Adamem.
Nara, wbijajcie na kanał Drublas, nie wystąpił na tym filmie, ale polecamy. To znajdziecie tam również fajne odcinki.
No, nara.
Opinie naszej szkoły możecie też przeczytać oczywiście na, nie wiem co to jest.
Waszaedukacja.pl.
No, waszaedukacja.pl. Co będziemy się żegnać. Pa, pa.
Żegnajcie.